Czapeczkę. Ej, bo rozpierdoliłeś mi ten kompresor, kurwa. Ty, a wędki to weźmie.
Hello. Właśnie, kurwa, wędki.
Patrz, kurwa, tutti frutti, tutti frutti.
Co to kurwa jest? Pan ryba tutti frutti?
Tutti frutti. Dziewiątka?
Dziewiątka, a co?
Pokaż ludziom.
Mam dziewiątkę! W ten sposób, no.
GoPro widzi GoPro.
A dziewiątki już nie idę. Mamy GoPro hero dziewięć.
Kolejne.
Właśnie byliśmy w sklepie, wzięliśmy piwko, kiełbasę, bo się podobno ognisko szykuje.
A zapalniczkę wziąłeś?
A nie masz?
A to tak.
Czekamy na ziomeczka z Japfestu. Będziemy jechać na rybki prawdopodobnie.
A to idzie na YouTube'a?
No nie? Dobra, to czekamy. Elo. Jedziemy dzisiaj na ryby. Będziemy...
Wędkowanie, wędkowanie.
Będziemy próbować coś złowić. Nie udało się.
Najpiękniejszy w świecie. Bułka pierdoli.
Jezus.
E, bella ragazzo, invite. Masz wędkę? Nigdy, nigdy.
Kiedy?
Co kiedy? Nigdy. Nigdy.
Jak cygany znowu.
Oczywiście bez czeka to by nie działało. Dzień dobry.
Elo. Witam widzów.
O, GoPro jest chujowe. Nie ma to jak jebać po GoPro.
Dwa razy mieliśmy GoPro.
Jebać GoPro. Widzowie, to jest nasze trzecie GoPro. Ta dziewiątka ma trzy dni. Nie obyło się już bez wymuszonego restartu przez wyjmowanie baterii, bo się zacięła. Za, kurwa debil, na kocierz mamy jechać.
Jeszcze... Będę chciał rondo pierdolać, to by jeszcze cieszył mordę, kurwa.
Jebaj rondo!
No. Kurwa, bo te...
Oj, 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 ale popisuwa, kurwa. Gazolina, biur L P G.
Jestem mega zadowolony.
Kabel mi tu zasłaniasz.
Racja.
Przeklnąłeś, kurwa!
No bo, bo ty mnie zaczepiasz, kurwa. To jest jego wina.
O, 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 oj, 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 oj!
Chcesz trakcję wyjebać.
Wszystkie sprawy zostały załatwione. Teraz naszym celem jest tylko i wyłącznie jezioro, wędki. Zaraz dyfer zgubimy.
Robótki musimy szybko!
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz! Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Tak. I chłopak. Co za debil tam jedzie? A, ludzie! Żuk gnojarz.
Się zgubiłeś?
Czapkę, no. Ech.
Pani Mylaka?
Kurwa mać!
No, debil nie...
Nie no, po... Drugi raz.
Dobra. Morda!
Kurwa, pomiń tą reklamę!
O, tak.
Kadr jak z pociągu. Popchać was? Popchać was? A wsiądź na niego i normalnie. Wobbling, wobbling, wobbling.
To jest...
O ty kurwo męska, babileńska!
To daj na mnie zbliżenie i będę dawał, że śpię.
Mamy wędeczki, mamy rezerw.
Mamy worek.
Jak w Minecrafcie. Przejdziemy. O kurczę. Będzie miejscowa na rybki?
Ty, skaczą ryby.
Jej chłopak.
Nie ma chuja cię, to nie zrób sam, jak nie zrobimy miejsc.
Ni chuja. Mam wiele przynęt. Mieliśmy wcześniej pinki, białe pinki. Podobno na nie się wędkuje, ale nam nic nie brało. Nawet zaobserwowaliśmy zjawisko, gdzie pinka jest pod rybą, a ta ryba ucieka od tej pinki. To jest biały robak, na który się łowi podobno. Początkowi rybacy na to łowią.
Ale mieliśmy jeszcze czerwone.
Czerwone też, na czerwone też nie lecą rybki. Więc dzisiaj przedstawimy wam nasz arsenał. Mamy mąkę ziemniaczaną, yy, kukurydzianą, przepraszam. Mamy zanętę, a nie, nie można nęcić.
Nie mamy zanęty.
Nie mamy zanęty. Ziemnia, zapomniałem z auta zabrać zanętę. Tu mamy mąkę ziemniaczaną, mamy chlebek, mamy kukurydzę, podobno też bardzo dobra przynęta. I mamy browara. Tu mamy cały arsenał.
Biorą jak skurwysyn.
Biorą. Śmiem wątpić. Na co łowisz? Kukurycka? Nice. Specjalny gość. Wiadro, wiadro. Jakby się ktoś zżygał, bo nie można nęcić. Będziemy próbować coś, coś sobie złowić. Zarząd. Ach, pięknie pachnie zanęta. Yy, yy, przynęta. Przynęta pięknie pachnie. Dzisiaj.
Czemu ty mi się wjebałeś na statyw?
No to mój statyw. Dobrze! No tak, no lornetka do tego jest potrzebna. Kurwa. Straszna lipa z tymi rybkami. Widoczek ładny przynajmniej. O, teraz troszkę lipa. Może dlatego, że za późno przyjechaliśmy, bo jest teraz... Ja pierdolę. Jest dwudziesta pierwsza. Jest jeszcze jasno. Jest dwudziesta pierwsza. No i możliwe, że rybki już sobie nie żyją. Znaczy śpią. Będę na dwudziestą, no, z pizzą. Dajcie lajka, jeżeli chcecie vlog kulinarny. Zrobimy pizzę, może na chlebek coś złapię. Na początek to nam nie zależy złowić jakiegoś suma trzy i pół tony. Starczy jakaś welonka albo coś. Albo złota rybka. Co byś sobie pożyczył?
Nie psujące się auto.
O, a ja ci powiem, że mam Audi na sprzedaż.
Nie chcę Audi, miałem Audi. Dwie Audi.
A, to dobra, to... Yy, a jeszcze masz dwa życzenia, chociaż jedno jeszcze powiedz.
Chciałbym mieć takie jak ta wędka.
A coś realnego?
Hmm. No ryby by mogły brać, no coś.
Za dobre, to by nam pomogło. Rękę już mam, wystarczy.
Czekaj.
Już nagrywasz? Wyjąłeś z dupy i nagrywasz?
Nie.
Na moje życzenie? Ty żygą. Joko.
Ja bym wziął.
Przejebanie lata.
Nie robimy ogniska, bo ten, bo nie wolno.
No.
Leci na hejnał.
Pycha.
To jest takie mini ognisko, więc się proszę nie bać. Co to niesiesz?
Co to spalić?
Żyłki się zaplątały.
Ah, bardzo dobrze. Boże.
Jebany, odważny, kurwa.
Oblał mi GoPro wodą. Poprzednie GoPro się zalało, więc to jest bardzo interesująca sprawa. Pokaż. Chcesz kęsa?
Czekaj się lecz, kurwa, lecz się debil! Ohoho, za falą fala. Zgaszone, którego nie było. Kurydza.
To?
Port.
To mu kurwa kłasąty.
Wszystko zgaszone.
Jadymy. Celujesz w kierownicę.
O, jakiś kurwiel.
Ja pierdolę.
Co tam było?
Ale jakie rogi miał. My zadupcamy.
Kurwa.
A to jakiś nieznany kierowca był.
Wysiedliśmy na rondzie i jakiś chłop zaczął boka jebać.
E, okno tam, szyba.